Witam Państwa serdecznie. Dziś w rozmowie z moim gościem jest Wojciech Doktor, prezes Stowarzyszenia Sympatyków Piłki Nożnej Złota Siarka.
Witam Państwa.
Witam Ciebie. Zaprosiłem Cię dzisiaj do studia, bo chciałbym przybliżyć trochę naszym telewidzom zakres i profil działania Waszego stowarzyszenia. Od kiedy działacie?
Stowarzyszenie powstało około września 2009 roku. Rozmowy o stworzeniu go były już długo, długo wcześniej, aczkolwiek, tak jak mówię, formalnie powstało we wrześniu 2009 roku.
Stowarzyszenie, czyli na pewno macie jakiś zakres działania. Gdybyś mógł przybliżyć telewidzom, jaki to jest zakres?
Naszą główną działalnością jest organizacja dopingu na meczach Siarki Tarnobrzeg oraz organizowanie wyjazdów na mecze wyjazdowe. Oprócz tego taką poboczną działalnością jest również działalność patriotyczna oraz charytatywna, która właśnie przejawia się w formie akcji Siarkowcy Dzieciakom.
A powiedz mi, a kto wpadł na pomysł zorganizowania w ogóle tej akcji, bo to już wiemy, piąta akcja za nami.
Tak naprawdę nie mogę odpowiedzieć na to pytanie bardzo dokładnie, ponieważ, tak jak mówię, akcja rozpoczęła się również w 2009 roku i był to pomysł jakby pierwszej takiej większej akcji stworzonej przez nowo powstałe stowarzyszenie. Stąd też za pomysłodawców możemy uznać wszystkich tych, którzy na początku tworzyli stowarzyszenie.
A jaki jest cel prowadzonych przez Was akcji? Chodzi mi tutaj o tą akcję Siarkowcy Dzieciakom.
Siarkowcy Dzieciakom, to ja tak jak powiedziałem, to akcja charytatywna. Od początku była skierowana do placówki opiekuńczo-wychowawczej w Tarnobrzegu. Również tak jest w tym roku, aczkolwiek w tym roku również poszerzyliśmy jakby naszą działalność i pomagamy również warsztatom terapii zajęciowej.
Powiedz mi, czy akcja ma taki charakter ciągły, przez cały rok ona trwa i zakończona jest ona finałem, czy też jest to w jakimś tam okresie czasu przez Was określane? Mhm.
Akcja z reguły rozpoczyna się około końca listopada, a kończy na początku stycznia. Także jest to, można powiedzieć, akcja typowo świąteczna, by właśnie w czasie świąt podkreślić również tą chęć pomocy innym.
Finał akcji to duża feta, natomiast gdybyś mógł nam przybliżyć, jak wygląda cały ten okres, w jaki sposób zbieracie pieniążki, w jaki sposób kwestujecie?
Przyjęło się, że rozpoczynając akcję, rozstawiamy w zaprzyjaźnionych sklepach i lokalach puszki, do których można wrzucać pieniądze i później towarzyszą akcji różne wydarzenia poboczne. Tak na przykład w trakcie trzeciej edycji były to turnieje w kręgle, W poprzedniej edycji, w czwartej edycji był to turniej osiedlowy, a z reguły kończy się to wszystko finałem, aczkolwiek finał z nazwy jest tylko tym takim końcowym aspektem, ponieważ jeszcze po finale te puszki w lokalach zostają i akcję kończymy, tak jak powiedziałem, w okolicach stycznia, pierwszy, drugi tydzień.
A powiedz nam, jak wygląda sprawa pozyskiwania sponsorów, bo wiem, że bez nich też pewnie trudno by było zebrać jakieś kwoty albo zorganizować tego rodzaju event. Czy chętnie firmy włączają się w tego rodzaju działania?
Szczerze mówiąc, tegoroczna piąta edycja była tą taką, gdzie w największej skali prosiliśmy sponsorów o wsparcie i tutaj muszę przyznać, jestem bardzo mile zaskoczony na to zapytanie. Większość sponsorów odpowiedziała twierdząco, z czego bardzo się cieszymy i dziękujemy im. W poprzednich edycjach, szczerze powiedziawszy, rozmach tych akcji był nieco mniejszy, stąd też nie uderzaliśmy do tak dużej ilości sponsorów, stąd też jakby pomoc od sponsorów była mniejsza, aczkolwiek do tych, których próbowaliśmy dotrzeć, również odpowiedź była twierdząca.
Podsumowując tą akcję tegoroczną, czy mniej więcej macie już wyliczoną kwotę, jaką udało Wam się wykwestować?
Będzie to kwota około 8500 zł. Dokładną kwotę podamy w podsumowaniu akcji. W tym tygodniu będziemy dopinać ostatnie szczegóły, takie jak zakup potrzebnych rzeczy do obu placówek. Także wszystko to będzie dostępne na naszym Facebooku, na naszej stronie, no i mam nadzieję w lokalnych mediach.
Czy udało Wam się, czy cała kwota, którą udało Wam się czy też zlicytować, czy z drugiej strony zebrać w puszkach, które były dostępne, jak powiedziałeś, w lokalach, czy całą tą kwotę jesteście w stanie przekazać tym najbardziej potrzebującym?
No niestety tutaj będziemy musieli, że tak powiem, ponieść pewne koszty organizacyjne. Głównie jest to koszt 500 zł, jaki musimy uiścić na rzecz Miejskiego Ośrodku Sportu i Rekreacji za tak zwane media. Czyli jest to rozumiane, tak jak można przeczytać w umowie, jaka została spisana między nami a MOSiR-em, na rzecz, prawda, prąd, woda, gaz i tak dalej.
Czyli no, jakby z jednej strony jest to trochę o tyle jakby niepokojące, bo ja rozumiem, że jest to akcja stricte charytatywna, wy nie czerpiecie profitów, tak, z racji tego, że organizujecie tego rodzaju akcje, a mimo to musicie za nią zapłacić, tak? I czy dobrze to...
To znaczy, tak naprawdę w umowie było napisane, że halę dostajemy za darmo, aczkolwiek jest to jedynie w związku z tym, że są to koszty, które musiałby pokryć MOSiR, więc przeszło to zobowiązanie na nas.
Mam nadzieję, że w przyszłym roku uda się już namówić MOSiR do tego, żeby jednak charytatywnie oddać salę.
I tych opłat nie będą musieli wnosić ci, którzy naprawdę chcą pomóc potrzebującym. Tym akcentem zakończymy dzisiejszą naszą rozmowę. Było mi bardzo miło z Tobą porozmawiać.
Mi również.
No i życzę sukcesów.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Dziękuję Państwu serdecznie. Moim gościem był prezes Stowarzyszenia Sympatyków Piłki Nożnej Złota Siarka, pan Wojciech Doktor.